Dzisiaj zobaczymy, co będziemy w stanie rozwalić za pomocą tej potężnej, magicznej małej kulki. <laughs> Musimy najpierw zniszczyć ten kubek. O! Prawie, prawie, prawie zepsułem. Jest sześćdziesiąt siedem procent zepsucia. Dawaj! Zniszczę cały, cały! Dawaj, jeszcze! I udało się! A, przyszedł kolejny? Coś na pewno musimy zrobić, żeby odkryć kolejny przedmiot do zniszczenia. Dobra, teraz na pewno pójdzie dużo lepiej. Będziemy to robić szybciej. No, chyba że się zmęczę właśnie tak jak teraz. Spokojnie. Są jeszcze upgrade'y, bo za rozwalenie jednego kubka powinienem dostać dziesięć dolców. I możemy upgrade'ować moc z jednego na dwa. Dawaj drugi level, czyli teraz, ale mocno bijemy, na trzy hity kubek zleci. No, prawie na trzy, cztery, pięć. Już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba pokonać kubek dziesięć razy. Okej. Najpierw sobie zupgrade'ujmy jeszcze trochę tutaj. O, stamina. Stamina jest potrzebna. Mamy już dwadzieścia. I możemy teraz iść na challenge, rozwalić dziesięć kubków w trzydzieści sekund. Czy nam się uda to zrobić? Dobra, zaraz zobaczymy. Już rozwaliłem pierwszy. Prawie drugi. No, tylko już nie ma siły. Rozwalaj to, no! Wstawaj! Dobra, nie ma szans, że rozwalimy tyle kubków. Poddajemy się. Musimy chyba jeszcze chwilę poćwiczyć. I zupgrade'ować też jeszcze staminę i odradzanie się staminy. trzydzieści staminy, elegancko. I patrzcie teraz, na dwa hity rozwalamy prawie, pyk. I leci kolejny kubek, od razu rozwalany. No to od razu upgrade'ujemy. Ale teraz ma mocy. O, patrzcie, na hita kubek. Teraz rozwalimy to. Challenge dziesięć kubków, trzydzieści sekund. Proszę bardzo, pierwszy kubek. Dru- o, gdzie rzucasz? Trzeba dobrze celować. pięć zepsutych, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, tak jest! I teraz możemy rozwalać zegarek. czterdzieści dolców za zegarek. No dobra, o, zegarek widzę też potężny, ale rozwalony i dostaliśmy czterdzieści. Patrzcie, jak zupgrade'ujemy teraz moc fireballa. O tak. Dodajemy staminę i na hita zegareczek. Mówiłem, że będziemy najsilniejsi. A ciekawe, jakie przedmioty będą potem. Oczywiście, że jeszcze staminę sobie dowalimy. A co? osiemdziesiąt dwie staminy. Dobra, mogę, mogę w nieskończoność walić prawie, prawie. Ile teraz mi zabiera jeden fireball? dziesięć? Jak to dziesięć? Przez to, że jest silniejszy, to więcej? No dobra, niech będzie jeszcze silniejszy. I teraz idziemy na challenge od razu. dziesięć zegarków, trzydzieści sekund. Pierwszy zegarek, drugi zegarek. Musimy ładnie trafiać. Dawaj, rozwalaj. osiem rozwalonych, dziewięć, dziesięć! Udało się! No to możemy od razu na kolejny <gasps> butla. Ale teraz upgrade'ów mogę zrobić. No oczywiście, że na maksa siła. Jeszcze troszkę staminy. I teraz zobaczmy taką butelkę. Na hita też rozwalamy! No nie wierzę. Prawie, bo tu okruszek został. I ciach.
Ale teraz ile pieniędzy dostajemy? Patrzcie, mamy czterysta osiemdziesiąt dziewięć. To musimy od razu challenge. trzydzieści sekund na dziesięć butelek. Proszę bardzo, pierwsza butla. Oj, tu, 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 tu jest ciężej. No halo, dlaczego te okruszki zostają? Czemu ja jestem zmęczony? Jesteśmy za słabi. Dobra, musisz jeszcze trochę poćwiczyć. Musisz mieć mocniejszą tą kulkę. siedemdziesiąty dziewiąty level już. Ile ta jedna kulka teraz zabiera? Mam sto trzydzieści osiem, no prawie trzydzieści. Tu rozwalam prawie na hita, a jak zrobiłem challenge, to już nie na hita. Ulala, w sklepie jakieś boksy za darmo są. Fireball box. O, dawaj, za darmo! Super, za reklamę, to ma być za darmo! Ale ja taki nie jestem. Ja wam, widzowie, dam coś za darmo. Za darmo możecie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować teraz kanał. I teraz w nagrodę skipuję wam reklamę i dostałem Fireballa D. Gdzie on jest? Jest Fireball D! Ale jajca, czyli tu są coraz lepsze fireballe! I on ma mnożnik razy cztery! Czyli cztery razy więcej wszystkiego? Serio? Ale teraz pieniędzy dostałem. Patrzcie na to, mam tysiąc czterysta! O! Ej, ale on się szybko męczy teraz. Level siódmy, dobrze. Czyli musimy wymaksować naszą staminę. Ole! Teraz mamy osiemset staminy. No walnij, za sto staminy za strzał! Za achievementy dostajemy jakieś darmowe gemy. I za dzienną nagrodę też sto gemów. Ale ja, ja mogę otworzyć jedenaście fireballi albo jedenaście kostiumów. Jeszcze kolejne skrzynki są. Dobra, jedenaście fireballi. Otwieramy to. I co się teraz wyda? Halo? O, ja cię kręcę, ile fireballi. Okej. Itemki. Tu możemy combine. Ale jajca. Dostaliśmy. A! Nie, nie wierzę. Zwykły był razy jeden, trzy, cztery, dwadzieścia pięć, a teraz mamy razy pięćset. Zakładamy to. Jak ja teraz rozwalę tą butelkę, to dostałem czterdzieści tysięcy. Tylko że całą staminę naraz straciłem. Ale możemy to w stamina recovery od razu dać. Patrzcie, co się wydarzy. O, nie wierzę. Ile na sekundę, patrzcie. Cyk za osiemset. Tylko on się tak szybko męczy. I cyk za osiemset. Nie rozwalił całej! Ty gnojku! Coś mi się wydaje, że za to osiemdziesiąt tysięcy musimy staminę upgrade'ować. Ale jaja. Mam dwa tysiące staminy i dalej tracę całą. Co jest? Chyba za dużo mocy tracimy. O matko. No dobra, chyba za mocną kulę nałożyliśmy. Nałóżmy słabszą. I o, ta za tysiąc. I też rozwala całą butlę. A czy ta czerwona rozwali butelkę? Uwaga. Tak! To robimy challenge. O tak. Dobra, dziesięć butelek trzeba rozwalić. I pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, ale to szybko idzie. Dobra. Już wiem, co zrobimy. Cyk! O, mogę jakąś paczkę. Dostanę firebola, diamenty, automatyczne klikanie. Za ile? czterdzieści trzy złote! Ta, jasne, żebym potem nie miał co jeść. O nie, idziemy na kolejny stage, czyli rozwalamy lampę. Uwaga, czy lampa na hita idzie?
Challenge, od razu challenge z lampą. A to jeszcze nie jest ten fireball najlepszy. Oj, dobra, cztery rozwa- e, sześć rozwalonych. Rozwalaj! Osiem rozwalonych było już dziewięć. Dawaj dziesiątą, rozwalaj ją, rozwalaj ją. Jest! Misiak teraz. Dobra, możemy rozwalać miśka. A misiak już tak łatwo nie idzie na hita. Ja wiem czemu. Musimy założyć teraz tą kulę, a potem tą najsilniejszą. O! Mamy czterysta tysięcy. Rozwalamy miśka. sześćdziesiąt tysięcy dostajemy za misia. Czyli teraz możemy wejść w upgrade'y. I stamina na maksa. Rozwalamy. Ciach! I teraz jeszcze stamina recovery, żeby nam się odradzało jak najszybciej. Dobra, rozwalimy te misie. Jeszcze achievementy, patrzcie. Ocie kręcę. Idziemy teraz na challenge z misiem. Rozwalimy trzydzieści miśków. Dobra, patrzcie, normalnie. Czwarty misio. Oj, zaraz stamina, zaraz stamina. No odpoczywaj szybciej! Czasu mamy mało, rozwalaj. Oj, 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 oj. osiemnaście sekund do końca, odpoczywaj. Będziesz silny, pyk! Pięknie. Jeszcze dwa misie, dziesięć sekund mamy, spokojnie. No! O nie, nie damy rady. Rozwal to! Ostatni misiu został, pięć sekund zostało, no! No nie! Nie wierzę, nie wyszło. Chyba musimy jeszcze trochę misiów narozwalać. Czemu on ich na hita nie brał na challenge'u, a teraz bierze cwaniak? Dobra, robimy upgrade'y. Staminy potrzebujemy jak najwięcej. Sta- o, jeszcze super fireball. Wali za sto pięćdziesiąt jeden procent, a tutaj upgrade'ujemy szansę na niego. No i stamina. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda super fireball, tylko mamy na niego osiem procent, więc trochę jeszcze poczekamy. Upgrade'ujemy staminę i coś mi się wydaje, że musimy otworzyć darmowego boksa za kostium. Ale ja oczywiście reklamę muszę obejrzeć, no. Ale wam ją przewinę. I co teraz dostaniemy? Coś E. Itemki, kostium. Aha, to, to, to czyli to ja, ja, ja już miałem ten kostium. Dobra, otwieram relik boksa. Też za reklamę. Ale dostałem jakiś talizman. I ten talizman daje... Aha, gorączka moc. Super, mam jeden procent mocy gorączki. No to upgrade'ujemy moc. O, coś mi się załadowało na sto procent. To safe! Ale ja, ja mogę safe rozwalić. O, o, a on ucieka. No nie, no serio, rozwal cały. Ja nie wierzę. Nie! Nie rozwaliłem safe'u. No ale coś tam staminy mogę zrobić i rozwalać mi się dalej. Ja chcę założyć tego firebola. Razy pięćset on wszystkiego daje. Bo teraz dostaję po sześćdziesiąt tysięcy. A jak założę tego firebola, uwaga, jeden przecinek trzy miliona? Czemu ja wcześniej tego nie zrobiłem? Bo całą staminę zabiera. Ale teraz odblokowałem super fireball. Aha, to o to chodzi. Ten super fireball, on się pojawia tutaj jako ikonka. Dawaj. Ile ja muszę mieć staminy na to? Upgrade stamina. cztery tysiące. Wystarczy? Nie wystarczy. Ale jaja. Jednym fireballem całą staminę tracę. Ale może zrobimy challenge? Ciekawe, ile czasu wstaje. Uwaga, rozwalamy. Dobra, może się uda, może się uda, może to tak działa. Uwaga, chyba się uda. osiem rozwalonych. I dziesiąty!
Teraz mogę wybrać trofeum. Ile dostaniemy za trofeum? pięć milionów! Ale jajca, dobra. Dobra, ja już wszystko wiem. On nie ma siły tego rzucać, ale on co chwilę wstaje, więc sobie poradzi. Dawaj kolejne diamenty. Idziesz robić challenge, gościu. I cek, nie trafił. No rozwal to. Po jednym strzale pada ze staminy, ale daje radę. No i oczywiście, że się udało. Czyli możemy wziąć arbuz. Teraz będę, ale wielki ten arbuz. Normalnie na hita. Czemu to mi całą staminę zabiera? Ile ja tej staminy jeszcze muszę dać? Za dwieście czterdzieści milionów upgrade'uję staminę do sześciu tysięcy. Jeszcze power na sto dwadzieścia tysięcy. Patrzcie na to, no na hita. Otwieram kost jedenaście kostium boxów za stówkę. O, tak jedenaście. Teraz musi coś polecieć. Jest D! Itemki, kostiumy. Tu możemy combine. D. Mamy C! Dobra, razy dwadzieścia trzy stamina i stamina recovery. O! Dobra, sprawdźmy, ile teraz miałem. sześć tysięcy siedemset staminy. A jak to ubiorę? sto trzydzieści tysięcy teraz! Z takim strojem! A ja się wcześniej męczyłem. No to teraz co? Pek! Ole, dobra, to nie ma podjazdu. Recover staminy. Teraz robimy arbuz challenge. Arbuza powinniśmy pokonać. Dobra, uda się. O nie, nie, nie trafiłem. Musimy trafiać. Dobra, coś trafiamy, ale ja już nie mam staminy. To jest niesamowite. Ile to zabiera mocy. Ale i tak dam radę, dam radę. Ostatni arbuz został, tak jest. I teraz mamy do rozwalenia gitarę. Mogę już walnąć tego super firebola? O! Ale to było potężne. Ej, pięć, pięć, pięć boksów za reklamę. Czego to jest? Tych kostiumów? Dawaj to! A no i zapomniałem, że trzeba to obejrzeć. Ale co teraz dostaniemy? Uwaga! D, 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 E, E. No, czyli chyba nic lepszego. Spróbujmy ulepszyć moc firebola za jeden B. Ale to te... <laughs> Ale to teraz leci. Skąd ja miałem jeden B? Ile to mi daje? osiemdziesiąt trzy miliony jedna gitara. To ja muszę zrobić challenge. Na sto procent mi się uda. Rozwalam. Dobrze, jest ta hita. On się męczy, ale wstanie. Dobrze. Dawaj, jeszcze zostało ci tylko sześć. Jeszcze pięć. I ostatnia gitara do rozwalenia. Tak! Dawaj, kolejny przedmiot. O, zaraz będzie ostatni. Kwiatek. Kwiatek na hita prawie. O nie, ja co ja mam teraz zrobić? Tu mogę dostać kolejne diamenty. Mogę zrobić kolejne upgrade'y. Albo siłę, albo staminę. Dobra, siła. No i stamina. No i nie mogłem wytrzymać. Trzeba było za reklamę dostać dwa relikty. I co to jest? A, dziesięć procent więcej golda. Co to jest Terrifine? dwadzieścia procent więcej golda. Dobra, tylko ja dalej rozwalam kwiatka na dwa hity. Dobra, ja potrzebuję tysiąc gemów w takim razie. I ja za te tysiąc gemów muszę kupić boksa z Kostiumami i boksa z fireballem. Pyk, pięćdziesiąt pięć boksów! Ale teraz, o ja cię kręcę. Ale poleciało B! Teraz pięćdziesiąt pięć boksów z fireballem. Leci wszystko! Ciekawe, jaki jest najlepszy. Itemki. Kostium. Combine. O, tu trzeba wszystko kombinować. Tu, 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 tu. Mamy A! O, ja nie wierzę. pięćset osiem razy więcej staminy. A fireballi? Chyba nie dostaniemy nowych. Coś mi się wydaje, że nie. Nie ma? No nie ma. Ale jest razy sześćset, a nie razy pięćset. Dobra, rozwali to, rozwalił! Ile teraz staminy mamy? Dobra, w końcu rozwalimy kwiata. O, to już się challenge zaczął, nie zauważyłem. Rozwalaj to na podłodze, rozwalaj to. Ciach, ciach, ciach. W końcu możemy spamić. O to chodziło. Świetnie. I ósmy, dziewiąty rozwalony i dziesiąty. I teraz mamy statuę. To już jest ostatni item. Czy rozwalę to? O, o. O, o. Czy ja zrobię w ogóle ten challenge? Proszę! Oby się udało. Pierwszy rozwalony, drugi rozwalony. Dobra, trzeci prawie. E, super fireball! Nie, nie wierzę, nawet superem nie rozwaliłem. O, o! Osiem rozwaliłem! Trzy sekundy do końca. Nie wierzę, nie dałem rady. Dawaj jeszcze firebole! Jest za stówkę, dawaj więcej! Dawaj więcej! Itemy. Combine, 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 combine! A, a! Razy dwa i pół tysiąca. Załóż. Rozwalimy teraz? Tak! No teraz na pewno zrobimy ten challenge. Dawaj, to jest ostatni item. Pięknie. O, o. Niestety nie zawsze na hita. Trzeba dobrze trafić. Sześć rozwalonych. Siedem. No nie, głupie kawałki zostają na podłodze. I dziewiąty. Nie, nie ma siły. Wstawaj! Tak jest! To był już ostatni przedmiot. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.